Siemanko wszystkim. Tomo z tej strony. Witam w moim dzienniku pokładowym Rolnika Zero w odcinku 30. Ja widzicie, koniec wreszcie żniw. Kurwa, jak się cieszę, za przepraszam. Już mam dosyć. No wiesz, o tej godzinie dzwoni w ogóle. Tak, słucham.
W sprawie ogłoszenia.
Słucham jeszcze raz, może pani powtórzyć?
Dzień dobry, dzwonię w sprawie ogłoszenia.
Wie pani co? Bo dzisiaj do mnie zadzwoni pan jakiś, że jutro ma ten wziąć ten ciągnik. Także ja nie wiem, czy będzie...
Ale mi chodzi o tego drugiego, o ten drugi ciągnik, o John Deere'a.
A, ten drugi John Deere. A wie pani co, ten drugi John Deere to <laughs> w sumie on nie jest na sprzedaż.
Tak, tak. No ale jak, no to, ale panie, dogadamy się, no. Ja muszę mieć ten ciągnik.
To pan? No, jestem zdziwiony w ogóle, że pani zadzwoniła, a nie jakiś pan.
To ma być prezent dla mojego starego. Panie, sprzedajesz pan czy nie?
Aha. Wie pani co, powiem tak, bo on jest na sprzedaż, da mi pani 260 tysięcy, to go sprzedam.
Dobra, 260. Ale może by pan wpuścił chociaż na paliwo parę stówek.
No oczywiście, a jest pani bez kitu zainteresowana kupnem?
Panie kochany, ja tego potrzebuję na prezent. To jest prezent ślubny. 30 nam walnęła. Huk niech już ma taki ciągnik. Jutro przyjeżdżam i kasę przywożę.
<laughs>
Co pan na to?
No jestem w szoku, <laughs> jeszcze o tej godzinie. No jak najbardziej, jak najbardziej.
Dobrze, do południa, po południu jak panu pasuje?
Wie pani co, ja już mam tutaj koniec żniw, także po południu zapraszam, bo ma być z rana jeszcze jakiś pan, może to po południu zapraszam.
No ale zaklepane.
No jeśli to pani musi być <laughs> zaklepana, bo za przeproszeniem, bo i ty mówi, ten ciągnik w ogóle nie był do sprzedania, nie? Ale jeśli pani się uparła jako prezent, no to jak najbardziej.
Ja... No to super, to jestem jutro w takim razie.
No dobra, no to zapraszam.
No to do zobaczenia.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc. O kurde. No wiecie co? <laughs> W szoku jestem. Normalnie déjà vu. <laughs> Jeden ciągnik sprzedaje, a drugiego pytają, nie? I ja pierniczę. Jeszcze na prezent. Kurwa. Za przeproszeniem. Chciałbym tą żonę poznać. <laughs> Ja bym się chętnie zamienił z tym gościem. Sorry, jestem trochę w szoku, bo nie spodziewałem się telefonu. Ja.
Kurde. Ale pech. Ja będę bez żadnego ciągnika. O kurwa. Sorry. No ja... No przepraszam was, ale normalnie jestem w szoku, nie? Bo tego się nie spodziewałem. Jako prezent, ciągnik za 200 tysięcy w ogóle parę stówek tylko. Wiecie, tak strzeliłem, no bo kurde... Ja dałem za niego 220 chyba 2000. Za tym ciągnikiem dobrze nie pojeździłem nawet. Ale się moja zdziwi, ja pierniczę. Nie no, no szok, nie? <laughs> Normalnie déjà vu, no ja... Druga taka sytuacja u mnie w życiu, nie? Na tych targach <laughs> maszyn używanych tak samo. Pojechałem jednym, kurde, miałem sprzedać dwa ciągniki. Sprzedałem, kurde, <laughs> wszystko inne, co to... Nie, no sorry aż. Nie no, jak ona jutro będzie ten ciągnik, ta pani, to jutro sprzedam dwa. O mój Boże. No szok, szok, niedowierzenie, nie? Dobra. <laughs> Kurde, sorry jeszcze raz. Jestem w takim szoku, że nawet te moje taj do picia, kurde, i te wszystkie to... Dobra, to może po przerwie dalej będę coś tam gadał. To, albo nie, to może w sumie skończę już. Ostatni przejazd chyba, mi się wydaje. Powinien to headerem to ściągnąć. Prezent, ja pierniczę. Ale mi się musiał bogacz trafić. No nie oszukujmy się, no. Wątpię, że ktoś z widzów dostał od żony, kurde, a prezent, ciągnik mu kupię. Nawet nie chodzi o ciągnik, ale w ogóle no, wartość tam 230 tysięcy. Tylko parę stówek na targowanie. No. Dobra. Za 250, kurde, 5? To się trochę zdziwi kobieta, chuj, jak prezent to też będzie mieć 5000 ode mnie jako prezent. On się w sumie zapyta, co to za prezent, kurwa, z jakiej okazji to w ogóle, nie? Takie to będę moje ruberet, kurwa, ty, ja też chcę mieć prezent, no co? Kup mi ciągnik. <laughs> Ale mi, kurde, chyba od razu w papę mnie strzeliło. <laughs> Ja pierniczę.
Nie no. Co tu się dzieje? Ile mam? 500? Jezu, myślałem, że trochę więcej tego będzie. Pół tony tylko. No dobra, no ale co? Wysypię. No i wracam na gośpę. Dobra, do później chwilę. Dobra, lepiej tu mi nic nie mów, kurę. Tutaj dawaj mi prezent, a nie. Widzisz? Tamty mąż ma fajnie. No. Na razie, hej. <laughs> I dawaj prezent. Oj, witam w kolejnym dniu. Jak widzicie, John Deere'ki umyte, przygotowane. <laughs> Miał być ten, idą dwa. No mam nadzieję, bo w sumie już mam nadzieję, że ta pani, kurde, co wczoraj dzwoniła, to mnie nie zrobiła jakiegoś tam bambuka. Przez moment to się zastanawiałem, może to z radia, bo nie jest to z radia, robi sobie jaja, nie? Że gościu tam jakiś tam się podkłada kobiecy głos i tam mówię, no ale chyba nie wkręcili mnie aż tak, nie? <laughs> A ja co? Ja widzicie, pług podczepiony, już troszeczkę poorałem. W sumie piątej wyjechałem już. Już mówię, dobra, sąsiadów obudzę trochę. No ale że zgłodniałem, <laughs> przyjechałem coś zjeść. Jadę dalej. Kurde, miałem koszulkę zmienić, ale już mi się nie chce. Mówię, dobra, już tą spoconą przejadę. To się teraz tam z moją ciągnę teraz dokucza mnie, nie? No co, kurde. Czego jakiś gościu inny może mieć tak fajnie? No to jedziemy. Normalnie jestem ciekaw, naprawdę. Co mówię, do tego pierwszego John Deere'a, to raczej gościu myślę, że on przyjedzie, nie? Paka to jeszcze Dominik nie dzwonił, kurde, że już jedzie coś w tym stylu, ale ten drugi, <laughs> ta pani to mnie rozwaliła, nie? Ten prezent to będę chyba, kurde, do końca moich odcinków wspominał, nie? No co za goście musi mieć szczęście, no i ja pierniczę, no.
Ach, troszeczkę jeszcze radyjko. Albo jakieś wiadomości posłuchamy, kurde, co się dzieje na świecie. Może znowu ktoś ma jakiś prezent, kurde. Gdzie po polu, kurde, po tych ziemniakach mnie gościu to już tym razem chyba nie odpuści. A co do Fenda, no jak widzicie, dojeżdżam go. Żeby to nie było, że później Roman do mnie zadzwoni i kurde, miało być tak fajnie. Dymi się nie dymi. Trzeba, że nic się nie dzieje. Rano jeszcze posprawdzałem płyny, wszystko je trzyma. Żadnych przecieków pod spodem też żadnych nic nie widać. Także damy mu jeszcze, kurde. No i tym pługiem sobie idzie te 8-9. Idzie ładnie, ładnie. Powiem wam szczerze, zadowolony jestem. Także myślę, że Roman, jeśli to będziesz oglądał, to ty powinieneś tak samo mieć. Montuję ci tylko te drzwi, brakujące. Te listwy myślę, że też przyjdą. Te nadkola całe. Jak masz z przodu, po wszystko powymieniane. Także ciesz się i szanuj. Cichutko chodzi, naprawdę cichutko chodzi, kurde. Jak ciągnik bez kabiny, w sumie bez kabiny, bez drzwi, to kurde naprawdę cichutko jest, nie? W sumie, no nie, to nie przejadę, zapomniałem. Nie, przejadę. Tak, chirurdzy, tam radio mi w tle leci za mocno. O, ale by widzicie? To jest właśnie, kurde. To jest moja właśnie jazda. Tu się zagadam, tutaj chciałem ściszyć i o.
Nie no, myślę, że jak na tym polu go przetestuję, pojadę jeszcze na tamte, to już mówię, tamte przyjdą, składam go na lawetę. Myślę, że w ciągu kilku dni też przyjdzie zaraz ten silnik. Mam nadzieję też bym chciał złożyć. <laughs> No powiem wam, ciągle mam to w głowie, to że jak pójdą te dwa ciągniki, to zostaję bez niczego. <laughs> Normalnie rolnik zero. Idealnie pasujący. Jeszcze dzisiaj, bo ja jechałem chyba pieniądze wpłacić na konto. Jak trochę z tego skrytu zejdziemy. Chyba te 200 tysięcy. Chyba że powiem, żeby poczekała, jak będzie ten jeden ciągnik, to może i 300 tysięcy wpłacę, kurde. Dobra, nie zanudzam. Miłego tygodnia. Następny odcinek stawiam, że dopiero gdzieś wtorek. To co? Do usłyszenia. Na razie. Hejo.